Witam Was w drugiej części nagrywania. Muszę sprawdzić, czy się nagrywa. Muszę sprawdzić, czy się nagrywa. Okej, wszystko się nagrywa. Powiem wam szczerze, że włączyłem nagrywanie i mi się nie nagrywało. <laughs> I zacząłem odpakować drugą część paczki z PiroArta z wyrzutniami. No ale się nie nagrywało, więc super. Świetnie po prostu. Więc zaczynamy od nowa. Ale zanim zaczniemy, to chciałbym Was zaprosić na Discorda, który jest poświęcony temacie pirotechniki. Link w opisie i w opisie kanału, i w opisie do filmiku. Także zostawcie suba, lajka i lecimy. Na pierwszy rzut mamy wyrzutnię Bob. Wyrzutnia od Klaseka, 36 strzałów, 104 gramy neku, 14 mm. Taka mała, śmieszna. Na drugi rzut mamy wyrzutnię Strong od Dumbu, ma 16 strzałów od Klaseka. 20 mm, 128 gram neku i jest w ogóle tutaj ostrzeżenie, że uwaga, bo głośna. Zobaczymy, jak będzie walić. Tutaj mamy też wyrzutnię hukową od Iskra Line, znaczy to jest Funke, ale seria Iskra. 80 gram neku, 16 strzałów, 20 mm, nie, 18 mm. I 16 strzałów i 16 sekund trwa ta wyrzutnia. Dalej mamy wyrzutnię Red Thunder, 16 strzałów, 16 sekund, 145,6 gramy neku, kaliber 20 mm. Kolejna wyrzutnia to jest Best Price, 16 strzałów, 20 mm. Neku tutaj mamy, to jest klasa F2, neku mamy 110 gramów. Malutka, fajna kostka. Kolejna to jest kostka od Cassiopeia. To jest kostka od Tropic, a kostka się nazywa Cassiopeia. 16 strzałów, 104 gramy neku, kaliber chyba 20, o ile się nie mylę. Jest tak dość mała. Nie, 20, 20, kaliber 20, no. Okej, lecimy dalej. Tutaj mamy taką, w ogóle to jest takie kurwa malutkie, myślałem, że to będzie dość duże. Taka malutka wyrzutnia Magdeburg, 100 strzały. To jest taka wyrzutnia, jest taka takie gwizdki, takie śmieszne, zabawne. Może to obok wyrzutni to raczej nie stało. Co mamy dalej? Wyrzutnia Monkey Compact, 16 strzałów od SR Pyro. 20 mm kaliber. A neku tutaj mamy, żeby to kogoś interesowało, <laughs> 97,6 grama neku. Tutaj mam już troszeczkę większą wyrzutnię Pumpkins od Moravia Pyro. Kategoria W2, 25 mm kaliber, 16 strzałów. A jeżeli chodzi o to, ile ona ma neku, to neku ma 200 gramów. No już trochę, troszeczkę więcej. Także jak na taką wyrzutnię to raczej taki chyba standardzik. Dalej mamy wyrzutnię Bulldog od SR Pyro.
16 strzałów. Neku mamy, nie wiem, 20 mm. 25 sekund trwa wystrzelenie tej wyrzutni. A neku mamy 108,8 grama. Dalej mamy kostka od Panta. Kostka od Panta, 16 strzałów, kaliber 19 mm, 24 sekundy trwa pokaz. Potem jest kolejna kostka od Panta. Patrzę, myślałem, że zamówiłem dwie takie same. 16 strzałów. To będzie wszystko takie same, nie? Kaliber 20 mm, 100 gramów neku, 24 sekundy. No i tyle. Co my tu mamy? Petardki. Czy ja je zamawiałem? Nie no, musiałem je zamawiać. Tak mi się wydaje, że je zamawiałem. <laughs> Już nawet szczerze powiedziawszy nie pamiętam. Tu mam petardki błyskowe. Petardki błyskowe od Tropika. TP2L. 20 sztuk. 4 gramy neku? Jak 4 gramy neku? Więc to jest F3. Kategoria F3. 4 gramy neku to chyba na petardę wychodzi, nie? No musi tak być. Raczej nie ma innej opcji, żeby tu było na całe opakowanie tyle gram neku. Nie no, na pewno. Ja szczerze nawet nie wiem. Nie! No nie, jestem głupi. Na petardę wychodzi nam 0,2 gramy neku. No, już myślałem, ta, 4 gramy neku, na pewno. Co tu my dalej tutaj mamy? Jaja dinozaura od Zom Bum. Najlepsze jeszcze przed nami, z tego co widzę. Takie jajeczka jakieś 20 sztuk klaser 2 Piru Bajery, żeby sobie coś tam postrzelać przed rozpoczęciem Sylwestra. Tutaj mamy jakieś RC1 od Piromaxa. Malutkie petardki. Nic specjalnego. Tutaj mamy Zom Bum. Petardy Zom Bum. Neku, całe to opakowanie jest 12 sztuk, na całe opakowanie przychodzi nam 9,6 gramy neku. No, więc też nie będzie nie wiadomo co, ale takie lekkie petki, że tak powiem. Co mamy dalej? Co mamy dalej? Dalej mamy wyrzutnię Show. Tą wyrzutnię już ogólnie mam, ale to jest chyba najtańsza wyrzutnia kątowa, albo na pewno jedna z tańszych. Więc zakupiłem sobie jeszcze jedną sztukę, to jest 16 strzałów, 20 mm kaliber, 128 gramy neku i 15 sekund pokazu. Tutaj mamy taką fontannę Best, kaliber 40 mm. To było ogólnie dorzucane jako gratis, ale powiem wam szczerze, że zamówiłem, te zakupy mi tutaj kosztowały jakieś No, z 1400 zł, szczerze powiedziawszy. I zdziwiłem się, bo z tego, co tutaj widzę, to ja to wszystko zamówiłem, nie dostałem tutaj żadnego gratisu. Znaczy też nie chcę iść na cebulę, ale powiem wam, że z 2 albo 3 lata temu zamawiałem z PiroArta, robiłem zamówienie za 200 zł i dorzucili mi gratisową wyrzutnię. A w tym roku przypadł mi gratis taki, no taki malutki, takie coś mogłem wybrać sobie do gratisu za 1400 zł. To jest coś o wartości. O, musiałem przerwać kolejny raz już nagrywanie, ale no, dostałem coś takiego jako gratis, no 25 zł, no niby zawsze coś, ale powiem wam, że robiłem zakupy za 1000, no też coś w okolicach tego, na sklepie Fajerwerki Shop. Jako gratis dostałem, zresztą tak jak może widzieliście, wyrzutnie 50 mm kaliber Dragon Melody i kubek, <laughs> więc to już był fajny gratisik, więc tam naprawdę się postarali, no ale dobra, no trudno. Wysłali mi to, za co zapłaciłem i nikt nie musi mi żadnych gratisów dawać, ale za to plus, że bardzo ładnie to zapakowali, naprawdę. Jeżeli chodzi o zapakowanie, to to jest, jeżeli chodzi o PiroArt, to tutaj duży plus, bo to jest najlepiej zapakowane zamówienie. Zamówienie, jakie w tym roku dostałem. Dobra, lecimy dalej. Wyrzutnia od Alberta Flamingo. 25 strzałów, 200 gram neku, kaliber 18 mm. Ładnie zapakowana. Ogólnie jeżeli chodzi o Alberto, o linię Alberto, to to jest według mnie petarda, serio, naprawdę petarda. Ładnie to robią. Funke się stara, Funke robi ładnie. I jeżeli chodzi o iskrę, i jeżeli chodzi o tą linię Alberto, super to wygląda naprawdę. Jestem zadowolony. I ostatnia wyrzutnia, największa. Street Live od Triplexa. To jest 100-strzałówka kaliber 20 mm, gram neku. Tutaj już jest 735 gramów neku, więc już jest no, większa kostka, szybka kostka na pewno. Rok produkcji 2024, więc no, tu już mamy taką dużą kostkę. Dobra, tak naprawdę to wszystko. Tu wam mogę pokazać, jak to wszystko wygląda. Tutaj mamy wyrzutnie, tutaj mamy te petardki, tam mamy wyrzutnie, tutaj mamy syf, tu jeszcze mamy rakiety. O, jeszcze tutaj coś mamy pochowane. A to nie wszystko tak naprawdę, bo jeszcze mamy tutaj. Wszystko to są pudełka z pirotechniką, z fajerwerkami, z wyrzutniami i tak dalej. I teraz to wszystko będę rozpakowywał. Wszystko to ułożę sobie, żeby zrobić sobie jeszcze takie zdjęcie i taki krótki jeszcze filmik. Więc dobra, no to wszystko tak naprawdę. Widzimy się w kolejnych odcinkach na kanale. Zostawcie suba, lajka i wbijajcie na Discorda. Dzięki, na razie.